Siema, witam was w chyba szóstym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem Minecraft Survival. Witam. Nie wiem, co mam powiedzieć dalej. Plan był na dzisiaj taki, żeby pójść do Netheru, pokopać trochę albo chociaż znaleźć bastion, ale no był też pomysł na to, żeby dekorować domek i w ogóle, ale no, ja chyba wybieram, żebyśmy poszli do Netheru. No nie wiem, why not? Przygoda. Kurde. Nie wiem, gdzie zrobić portal. Tu myślę, że najlepiej by było. Raz, dwa. Cyk, cyk. Raz, dwa, trzy. To. Raz, dwa. I raz, dwa, trzy. Cztery. Oj, niech będzie. <clears throat> Czy mamy jakieś bloki? Mam, to sobie wezmę. Odłożę to. Tu się nie przyda to, to, to. Strzał nie mam zbyt wiele. Trudno. O. Jak wejdę bez flint and steela. To mam krzemień? Mam jeden krzemień, dobra. Mogę się wydawać taki trochę zmęczony, bo trochę jestem. O, mam tarczę, bo to się za chwilę rozwali. Też by się przydało zrobić. Już tyle. Nie pytajcie, to mi po prostu ułatwia budowanie. Dobra, we going. Go for the next adventures. Adventure. Oh. Coś długo mnie wczytuje. Coś bardzo długo mnie wczytuje.
O. O! O Jezu. Jak to? To skąd to forteca? Czy ja się dosłownie zrespiłem w tym? Ała! Ała! O kurde, tak, ja się zrespiłem dosłownie w fortecy. O Jezus Maria. O Jezus. O Jesus. Dawaj. Te ziomek. Ziomek. Dawaj. Ała! Ojo! A! Zginę. A, no i pewnie moje itemy się spaliły. Ale kurde! Aha. No tak. A skąd to się tu wzięło? No w sumie racja, musi być ten pierwszy raz. A pewnie moje itemki już się spaliły, więc bye bye. Ale i tak, cyk. Ale no kurde, najgorzej, że się zrespiłem koło fortecy. No niby najgorzej, niby najlepiej. Że się zrespiłem koło fortecy. Niby najlepiej, niby najgorzej. O Jezu, do drugiej strony. Jest moje leginsy! Nie to, to. Do chaty. Mieczyk, sakwa. Cokolwiek. Dobra, weź to załóż. To też. Au! Dobra, wracam. Nie ma co. Szybciej mnie wczytuj. Wczytuj mnie! Zginę. Bro, pozdro, nie? O, dziękuję. Aha. Nie pytam. Podsumujmy. Straciłem hełm, straciłem buty, straciłem zapalnik, straciłem strzały, łuk i jedzenie. Aha. A, i level. Super. Fajnie. Ale czemu tu... O tak, zapomniałem, że teraz tego nie wykopię. Nie, dobra, nie będę tego kopał, bo jeszcze mnie gdzieś w ogóle gdzieś indziej przyniesie. Dobra, idziemy. A, i nową tarczę straciłem. Fajnie. A ja się tu w ogóle nie chciałem zrespić! No ała, no ja nie wierzę, no po prostu.
Super, no. Kocham życie. Ale jaki pech, no akurat w fortecy musiałem się zrespić, no. A teraz nie mam dokąd uciec tak naprawdę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Biją. A gaz to czemu się na mnie nie skupia? Au! Nie, nie! Oj, no. Proszę, no. Dajcie mi przeżyć w tym nederze. Debilu, przecież masz tarczę. O Jezus. O, właśnie, o tym mówiłem. Tam jest nowy biom. Tam jest płomyk. Aha, i co? O, to jest forteca, fajnie, fajnie, super. No, kurde, co one mają? Full tego? One co chwilę się dosłownie ładują. O, mam strzały! Nice, coś przeżyło. Piglin, nie wierzę. Proszę nie. O ty. Kurde, coś jeszcze tu przeżyło. No dosłownie kilka sekund. Nie, nie widzę. Dobra, weź tutaj zapal. O, dzięki. Jeśli ty gówna spalą mi domek, nie? Dobra, go. Boom. A! Au. O, mój czepek. Czuję się troszkę bezpieczniejszy. Ale tylko troszkę. O, tu jest ciemno, ja tu nic nie widzę. Dobra, widzowie, ja tu przyjdę sobie poza odcinkiem, tak myślę. Nie patrz. Dobra, tutaj będzie mój bezpieczny safe zone. Haha, parkour. Idziemy sobie zwiedzać. Kwarc. Sobie pozbieram. W ogóle ja tutaj wszedłem tak na luz, nie? W ogóle nie wiedziałem, że tu potworna forteca, że ja się zrespię w... Aha, zapomniałem o was. O ty! Lamusie. No co? Aha, fajnie. No co mi skuszy? Super. Fajnie. Jopi. Oho, a ich tu jest więcej. Oj, oj, oj. No to w sumie mogę się już pożegnać z życiem tak naprawdę.
No, nie goni mnie. To sobie tutaj na spokojnie wybudy. Smutno by mi było, gdybym się trafił na tego. Na tam, gdzie są pigliny, nie wiem, jak to się nazywało. Oj, oj, oj. Widziałem, jak podnosił miecz. Idziemy sobie tam. Szkoda, że nie... O Jezus. Szkoda, że nie jestem na wersji, gdzie są te wyschnięte gasty. To bym sobie je od razu tutaj pozbierał. No ale jak to się mówi, życie. Ja tutaj weszłem tak na sucho bez enchantów, nie? Jeszcze w żelaznej zbroi. Nigdy tak nie wchodziłem. Zawsze w enchantowanej... Diaks enchantowanej. No ale w sumie w tej serii musi być ten pierwszy raz, nie? No smutno mi trochę, no bo straciłem coś. Oho, pies się do mnie dobija, poczekajcie. No chodź. Dobrze. No jednak coś tam straciłem, niezbyt wiele, no ale... No teraz coś wyjść, no to zdecyduj się. No idź. Chciałeś wyjść, to idź. Wchodzisz czy wychodzisz? A nie mam całego. No. Zostawię ci uchylone te drzwi. Dobra. No straciłem coś, no i smutno mi. O, się zapomniałem. O ty. Ła, a ty tu jesteś kolejny. Ja nie wiem, jak Rezi przeżył te mutanty. W sensie mutanty. Jezus, Jezus. O się, panie. No to fajnie. Ale tarczy nie mam. Ale tam sobie pójdziemy, myślę, że jak się już wyekspię poza odcinkiem. Boję się. No to sobie bardzo chętnie pozbieram maksymalne do budowania. Ale no. Trzeba będzie tam pójść, ale na pewno nie dzisiaj.
Tam jest glowstone, glowstone chyba też sobie. Oho, gasik. Czy on mnie stąd zauważy? Bo ja chcę zdobyć asika. A, zniknął sobie. Oj! Dobra, bo ja muszę pamiętać, gdzie ja mam drogę powrotną. Gdzie ten gaz? Co on jest? Przecież tu był przed chwilą. Where is he? No, co zniknął. To sobie pozbieram bardzo chętnie. No to daje taki ładny klimacik. I idziemy. Myślę, że z powrotem. I hopa. A on sobie dosłownie zniknął takie pding. O cię, nie, proszę, nie, no zostaw, no zostaw, proszę, nie. Nie, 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 nie. Dobrze ci tak. I teraz tu jest. Nie, no przecież ja zginąłem. Nie? Oho. O cię, kurde. O ty. Tak chcesz się bić? Tak chcę zrobić wzrot do nadawcy. O kurde. O się, no. Nie. No i mam i tego, i tego. No to teraz naprawdę nie ma już moich itemków. <sighs> Szczerze nie opłaca mi się tam wracać teraz. Naprawdę, teraz mi się tam nawet nie opłaca wracać. Naprawdę. No przecież tych itemków już tam naprawdę nie ma. Nie ta strona. O Jezus. Speedrun dosłownie. No to jest kolejny ziomeczek. Dzień dobry, witam panie. Witam państwa. No jeszcze tutaj. Dobra, chodź tu. Dawaj. Dawaj na solówę. Taki mądry byłeś? Dawaj na solówę. No i co teraz? I co teraz? Skill plus 10. Au. I co? Skill plus 10, kurde. Au! O ty, tak się bawi. Bum. Oho, ale mam zaza. Za wcześnie.
Co? O kurde, tak się streamowaliście? Pato. Bum. Oho. No serio jest tak ciężko trafić gasta? No jak przecież przeleciało tu przez niego. He. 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 No, drogi. No, zwrot do nadawcy. I co teraz? I co teraz, siomeczku? Co, łysa? Łysa bania? Gdzieś tu chyba zginąłem? Au. Tu chyba. Albo tu? Tu gdzieś? Nie no, ja myślę, że na czarny mnie goni. Afrykanin mnie goni. Osiek. On tu biegnie? Gdzie on? O tam. Afrykanin mnie gonił. Oho, ale skill. No nie wierzę, no kolejny Afrykanin. Tu gdzieś zginąłem, nie? Czy nie? Gdzie ja zdechłem? Tu? Tu nie. O, no nie wierzę. Get out. Get out, please, get out. O kurde, au. Gdzieś tędy. Tam chyba zginąłem. Nie, ja pamiętam, że gdzieś się tu wspinałem. Tu chyba? Tak, tu się wspinałem. I tu gdzieś uciekałem. I tu chyba zginąłem. Tak, tu zginąłem. O, rzepek. I klata. A reszta moich itemków? Nie przeżyła. Moje diaks itemki. Kaput. A i nawet mięso nie przeżyło. Mhm. Ale dirt żyje. Fajnie. Mocne. No to teraz wracamy sobie. Odbudowa... No nie wierzę, no proszę, wal się, no. Wal, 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 wal się. Ja nie chcę spotkać Afrykanina, no.
Uciekamy. Ja nie chcę spotkać Afrykanina, no proszę, no. Ale no kurde, jaka była na to szansa? Oho, już nie mogę gadać, że fajnie, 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 mocny statement. Ale jaka była na to szansa? No kurde, no. Ile? 3 razy już tu zginąłem? 4? Nawet z tego już nie zliczę. Super. Jeszcze brakuje, żeby Afrykanin nie dojechał, nie? A więc po przygodzie, którą przeżyliśmy w Netherze, mam dość Netheru. No trzeba będzie się wybrać na polowanie. Bierzemy to. Bierzemy to. No i... Aha. Serio? Serio? Jeszcze te kurczaki już do końca to sobie odłożyć, wezmę po prostu chlebek. Fajnie, super. Mam 9 żelaza. Na co mi starczy? Na klatę i w sumie już na nic. Super przygoda, naprawdę, widzowie. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten wspaniały odcinek. Nie wiem, czy się pojawi drugi, pewnie tak, ale to już potem pewnie. Trzymajcie się. No i cześć, na razie.